Dzień dobry, słyszymy się, widzimy, wszystko gra i buczy. To bardzo się cieszę. Ja muszę wam powiedzieć, że dzisiaj przygotowując się do tego live'a, bardzo mi się przypominała wiewiórka, która przychodzi do nas do domu, żeby się pożywić. Jeden z najlepszych wynalazków, jakie widziałem w ostatnich latach, to karmnik dla wiewiórek, który mojej córce, naszej córce kiedyś na chyba urodziny kupili moi rodzice. Dobrze zamontowany daje wspaniałą możliwość obserwowania tych fantastycznych zwierzaków. No i od jakiegoś miesiąca wiewiórki mają fazę, że ganiają i nie jedzą orzechy, tylko zakopują je w randomowych, losowo wybranych miejscach wszędzie, gdzie się da, przygotowując się prawdopodobnie na zimę. Ja tak sobie przypomniałem o tych wiewiórkach, że one później zapominają, gdzie to mają. Przypomniałem sobie o tym, jak szukałem takiego selfie sticka do telefonu. Kupiłem sobie tych selfie sticków sztuk 3, żeby mieć w każdym miejscu, w którym mogę live'a robić, dwa stacjonarnie, jeden mobilnie. I chyba dobrze to znacie, bo to chyba nie tylko ja mam taki problem, że w tej chwili nie mam żadnego. Zabezpieczysz się, sam próbujesz oszukać się i się wykiwać, no i w końcu się tak wykiwasz, że się zakiwasz i później musisz robić takie instalacje, jak ja teraz robię, ale dobrze, że nie widzicie, jakie muszę robić. No dobrze, to tyle tytułem rozgrzewki trochę humorystycznej na początek, ale rzeczywistość, jak wiecie, wcale jakoś specjalnie radośnie nie nastraja. No chyba że weźmiemy pod uwagę sondaż, który zrobił CBOS i który pokazuje, że wśród wyborców między 18 a 24 rokiem życia Polska 2050 cieszy się największym zaufaniem, co nas bardzo cieszy, bo dobrze pamiętamy czasy, kiedy na pierwszym miejscu w takich sondażach była Konfederacja. Cieszę się, że młodzi ludzie dzisiaj widzą nadzieję dla siebie w tej naszej agendzie, która chce być cała dla nich, oczywiście nie tylko dla nich, bo nie tylko młodzi ludzie w Polsce mieszkają, ale wreszcie pokazać solidarność międzypokoleniową w praktyce i pokazać, że naprawdę jesteśmy w stanie zbudować państwo, w którym mieszczą się i młodzi, i starzy, i to nie jest tak, że młodzi umierają z nerwów, jak będzie wyglądał system emerytalny, kiedy oni sami przejdą na emeryturę i czy będą mieli co jeść, co pić, czym oddychać. A osoby starsze dzisiaj dostają od państwa poczucie bezpieczeństwa, że po życiu wypełnionym ciężką pracą nie zostaną zostawieni sami sobie. Wczoraj oczywiście Sejm, bardzo dużo się <clears throat> w Sejmie działo. Ustawa o murze, dzisiaj rozmawiałem o niej dużo z redaktorem Żakowskim rano. Wiele głosów, wiele też emocji. My mamy do tego podejście pragmatyczne i czy to się komuś podoba, czy nie, wychodzimy z założenia, że granica Rzeczpospolitej powinna być bezpieczna i powinna być chroniona.
Ale też powinniśmy nad tym, po pierwsze zachować prawa człowieka, przy tym to już wiele razy mówiłem, ale ten proces powinien być absolutnie przejrzysty. Ta ustawa nie gwarantuje takiej przejrzystości. To może się skończyć tym, o czym wczoraj też mówiła Hanna Gill-Piątek, że zamiast muru możemy mieć wał, który zrobi PiS po raz kolejny, wydając pieniądze praktycznie bez kontroli, bez żadnego trybu, w takim kluczu, jaki mu się będzie podobało. My zwracaliśmy uwagę w naszych poprawkach na to, że ten proces powinien być przejrzysty, że tutaj powinna być zaangażowana Najwyższa Izba Kontroli, która będzie patrzyła na ręce, że nie można zdewastować puszczy przy tej okazji w porastającej tereny przygraniczne. PiS lubi rządzić specustawami, ale to nie musi być skuteczne. Dlatego, że pamiętajcie, że jesteśmy w sytuacji, w której owszem, my możemy sobie postawić dowolnej wysokości mur, natomiast Łukaszenka znajdzie sobie wtedy wyższą drabinę po prostu. I mur nie jest panaceum na wszystkie kłopoty, które sobie tutaj możemy wymyśleć, realne i też nierealne. My cały czas stoimy na stanowisku, że tak powiem, nie ideologicznym, tylko rzeczowym, konkretnym. Granice trzeba chronić. Gdzie są środki Unii Europejskiej, o które poprosiliśmy, dodatkowe dla zabezpieczenia zachodniej granicy Unii Europejskiej? Gdzie jest obecność Frontexu na tej granicy? Jaki mamy plan wykorzystania różnych nowych technologii, które dzisiaj są dostępne po to, żeby ciągłości i nienaruszalności tej naszej granicy chronić? Co robimy razem z Unią Europejską, żeby przeciwdziałać temu dramatowi, kryzysowi setek i tysięcy ludzi w miejscu, w którym się rodzi? Wiele razy o tym mówiłem. Wykupywanie ogłoszeń w mediach lokalnych, reklam w Al Jazeera, w lokalnych gazetach, w lokalnych mediach w Iraku, w Syrii, na portalach, tam skąd ludzie do nas płyną, na lotniskach w Iraku, z których lecą te setki ludzi zwiedzione kłamstwami Łukaszenki, zostawiając za sobą dobytek całego życia. Tak jak mówiłem wiele razy, to widziałem, to dramat jest nieludzki. Sprzedawanie całego swojego majątku wypracowanego przez pokolenia, żeby ruszyć w tę podróż, zostawianie grobów bliskich, przyjaciół swoich dzieci. To są dramatyczne decyzje, które ci ludzie podejmują, bo Łukaszenka im kłamie, a kłamie, że wiza białoruska na przykład uprawnia do wjazdu do Unii Europejskiej. I oni lecą przekonani, że tak jest. Dopiero jak zostają złapani w pułapkę na Białorusi, to się wtedy przekonują, że to tak nie wygląda. Dlatego my powinniśmy dzisiaj stawiać punkty informacyjne na lotniskach, z których ci ludzie lecą, rozdawać ulotki, informować, pokazywać, jak wygląda prawda, mieć filmiki gotowe, żeby pokazać, jak może wyglądać rzeczywistość, ostrzegać ludzi w tych miejscach, w których kupują bilety, w których decydują się na podjęcie tej podróży, a nie skupiać się tylko i wyłącznie na murze. Trzeba stawiać hotspoty, te punkty wstępnej weryfikacji dokumentów W których ludzie mogliby uzyskać kompetentną informację, jak będzie wyglądała ta procedura, a nie jak już są postawieni, że tak powiem, w ostateczności być przepychani z jednej na drugą stronę granicy, żeby im oszczędzić tych upokorzeń, żeby im oszczędzić tych cierpień. To są rzeczy, które można zrobić. Oczywiście Polska sama tego nie zrobi. Musiałaby to robić razem z partnerami z Unii Europejskiej. Tylko pytanie, czy nasza dyplomacja w ogóle potrafi się tym zająć. Czy jej jedynym celem i celem jej istnienia nie jest przypadkiem to, żeby pana Ziemkiewicza bronić, kiedy będzie zamierzał podróżować sobie po świecie w te czy inne miejsca, również te, w których jest niechciany. Tutaj błyskawiczna reakcja. A co żeśmy zrobili właśnie, żeby zaoszczędzić jeszcze jednej rodzinie krwi, potu, łez, dramatów, które przeżywają dzisiaj u nas? Co zrobiliśmy konkretnie tam na miejscu? Dla tych, pamiętam, jak Beata Kempa w kryzysie w 2015 opowiadała, pomagamy na miejscu, no to pomóżcie na miejscu. Co robicie dzisiaj na miejscu? Opowiadacie nam o murze, który tak naprawdę jest głównie figurą psychologiczną, którą chcecie zagrać i ma nam w głowach stworzyć poczucie fikcyjne oczywiście bezpieczeństwa. Obmurujemy was i będzie dobrze. Nie będzie dobrze. To jest inny świat niż ten, w którym się problemy rozwiązywało przy pomocy dźwigu i paru cegieł. To są bardzo skomplikowane rzeczy, o których ci nieudacznicy po prostu, najczęściej mówiąc wprost, nie mają pojęcia. A jeszcze przy okazji wykazywanie się takim nieludzkim rysem, który obciąża nasze sumienia na koniec dnia. Kiedy się myśli o tym, co ci ludzie, co te dzieciaki przeżywają dzisiaj w tych lasach, do których nie mamy wstępu, bo jest stan wyjątkowy, to my to za to, wiecie, moralnie będziemy płacić latami. I dzisiaj możemy powiedzieć, ok, oni nam dają poczucie bezpieczeństwa, ale ten kryzys się skończy, jak każdy kryzys kiedyś dobiega końca. A my zostaniemy z tymi obrazkami, które wtedy będą wypływać. I wtedy będzie wielki narodowy rachunek sumienia, a gdzie myśmy byli, a myśmy nie wiedzieli, a dlaczego oni nas tak skrzywdzili. A moglibyśmy spróbować raz być mądrzy przed szkodą? I tak, mówiąc, że granica powinna być bezpieczna, patrzeć też tej władzy na ręce. Czy nie łamie praw ludzi, czy nie łamie praw Rzeczpospolitej, czy nie łamie praw międzynarodowych, czy nie łamie praw zdrowego rozsądku i czy nie łamie nam sumień. Myślę, że stać nas na to. I myślę, że każdy z nas dzisiaj powinien sobie i w ciszy, i głośno, i rozmawiając ze znajomymi te pytania zadawać. Bo strategia Alicji w Krainie Czarów, czyli zaciśnięcie powiek i powiedzenie potworze nie macie, nie sprawia, że świat wygląda inaczej. To dziecinne, jeżeli będziemy myśleć w ten sposób, a wymaga się dziś od nas olbrzymiej dojrzałości, bo stajemy przed bardzo ciężką próbą. W Sejmie oczywiście też rozmowa o budżecie. Ona gdzieś w tle tych wszystkich przepychanek wokół muru się odbywa, a szkoda.
Wiecie, na pewno usłyszeliście, że fundusz kościelny wzrośnie w przyszłym roku, w 2022, w tym projekcie budżetu, ze 140 milionów, które państwo przekazało Kościołowi w 2021, do 193 milionów prawie. Czyli więcej fundusz kościelny spuchnie o ponad 52 miliony złotych. To jest ta potrzeba, którą dzisiaj rząd Prawa i Sprawiedliwości zidentyfikował w Polsce i postanowił jej zaradzić. Brak pieniędzy, za mało pieniędzy, które państwo przekazuje Kościołowi. Ja to mówię jako członek Kościoła i to dość aktywny, mam wrażenie, jeżeli chodzi o praktyki religijne. I jeszcze raz przypominam wam nasz projekt ułożenia relacji między państwem i Kościołem, żeby zamiast takich sytuacji jak ta, z którą mamy do czynienia dzisiaj, w której państwo próbuje kupić sobie, a konkretnie PiS próbuje kupić sobie przychylność kolejnych biskupów, dosypując pieniędzy, a biskupi idą w to jak w masło, to wy będziecie decydować o tym, jak będzie finansowany Kościół, w jakiej skali będzie finansowany Kościół, ten czy inny, poprzez odpis podatkowy, którym chcemy zastąpić fundusz kościelny. Zabrać te decyzje politykom, zabrać te decyzje partiom politycznym, a oddać ją wam, obywatelom. Odpis podatkowy, zwiększenie limitu darowizn na instytucje kultu religijnego, które można odliczyć od podatku. To wy będziecie decydować o tym, komu chcecie dać swój umowny 1% czy 0,5% której wspólnocie wyznaniowej. Tak to powinno wyglądać. Zapamiętajcie to, że to się dzieje teraz, pod spodem tych wszystkich rzeczy, o których słyszymy. Oni naprawdę robią nas na pieniądze na każdym możliwym kroku. Nagle się okazało, że zmniejszenie dotacji do NFZ-u, a więc tych pieniędzy, których miało być tak dużo na ochronę zdrowia, będzie mniej. O, jeszcze jedna rzecz. A zapytajcie w rząd Prawa i Sprawiedliwości, co się stało z 6 miliardami, które Trybunał Arbitrażowy w Sztokholmie przyznał PGNiG-owi od Rosjan, od Gazpromu, jako rekompensatę za zawyżanie cen gazu, za które myśmy wszyscy zapłacili w rachunkach w ciągu ostatnich paru lat. Gdzie jest te 6 miliardów? Przecież te 6 miliardów powinno trafić na konta tych, którzy zapłacili za gaz więcej, czyli Polaków. A gdzie są te pieniądze? Zapytajcie, zadzwońcie do swoich posłów z waszego regionu Prawa i Sprawiedliwości i zapytajcie, gdzie jest tych 6 miliardów. Gdzie one się podziały w całym tym systemie. A przecież to jest fakt. Te pieniądze w ubiegłym roku wpłynęły na konto w PGNiG-u, które jest państwową spółką. Więc gdzie są te pieniądze? Ale wiecie, kto bogatemu zabroni? Wpisać sobie do ustawy mur, który będzie kosztował 3 razy więcej niż normalnie na wolnym rynku by coś takiego kosztowało. Kto im zabroni? Kto zabroni Sasinowi, o czym dzisiaj donosi Onet, zatrudnić doprowadzić do zatrudnienia swojego byłego ochroniarza, funkcjonariusza SOP-u jako czwartego wicedyrektora jakiegoś tam pionu zarządu w Poczcie Polskiej z pensją 14 tysięcy. Kto im zabroni? Przecież to jest ich państwo. Mogą się bawić. A my będziemy mieli to, co wczoraj w jednym z memów bardzo ładnie zostało określone jako 666. Czyli 6 lat rządów, 6 zł za litr i 6% inflacji. A jak jeszcze podniosą akcyzę na alkohol i na papierosy o te 10% od przyszłego roku, to będziemy mieli 7% inflacji, a za chwilę 8%. Widzicie, jaka jest galopada cen? Jak wszystko kosztuje tak pierońsko drogo, że człowiek nie jest w stanie nadążyć za tymi podwyżkami, które, a jeszcze jest, większość z nas jest jeszcze przed podwyżkami kredytów hipotecznych, jeżeli je macie. Bo przecież one przyjdą teraz. I ta drożyzna będzie ich gonić. I dlatego trzeba też mieć oczy i uszy otwarte i być gotowymi na to, że Kaczyński, żeby wyprzedzić to spustoszenie, które przyszły rok zrobi w naszych portfelach, bo to będzie cholernie trudny rok dla naszych domowych finansów. Spróbuję zrobić wybory wcześniej, żeby nie wchodzić w 23 tak poobijany 22. I wiedząc, że w 23 gospodarka się nie domknie i budżet się nie domknie. Dlatego nie możemy zasypiać gruszek w popiele i uznawać, że a co tam, umówiliśmy się, wszyscy powiedzieli w telewizji, w radiu, że będzie 23. A jak będzie 22, to co? My musimy być gotowi. Dlatego tak bardzo was prosimy o stałe wsparcie. Bardzo potrzebujemy waszego wsparcia, zwłaszcza teraz na Wspieraj Polska 2050.pl, najmniejszej kwoty, jaką możecie wrzucić, zlecenia stałego. Z takich rzeczy budujemy ten nasz ruch. My potrzebujemy dzisiaj przygotować się dobrze do wyborów. Zostało w konstytucyjnym terminie 730 parę dni. A jak, bo mamy licznik, już kupiliśmy licznik i on nam bije w biurze każdego dnia. A jeśli będą wcześniej, to musimy być gotowi do biegu natychmiast. I wtedy oczywiście będziemy robili układanki taktyczne, strategiczne, tak żeby te wybory wygrać z PiS-em i z Konfederacją, która w tym momencie, jak PiS zostanie podstawiony pod ścianą, może stać się dla nich jedynym potencjalnym koalicjantem i taki mariaż jest do wyobrażenia. Ale wyobrażacie sobie, jaka stawka jest dzisiaj w grze? Jak bardzo potrzebujemy tego, żeby wreszcie nasze finanse wyszły na prostą. Żebyśmy zaczęli rozmawiać z Unią Europejską, a nie byli przedmiotem takich mechanizmów, jaki ma miejsce teraz w Brukseli, że Parlament Europejski chce pozwać Komisję Europejską o to, że za wolno wdraża mechanizm, realnie działający mechanizm kontroli praworządności, a więc pieniądze za praworządność. Co to znaczy na koniec dnia, że nie dostajemy pieniędzy z Brukseli? Że możemy ich nie dostać. Naszych pieniędzy, które nam są potrzebne. Dlaczego? Dlatego, że Kaczyński, który wypina się, tak jak pamiętacie, jak Duda się wypiął na naród i stwierdził, że nie pójdzie na dyskusję o stanie wyjątkowym, który sam wprowadza. Ale wczoraj przecież była prośba Sejmu, znaczy wniosek posłów. Proszę, wicepremier odpowiedzialny za bezpieczeństwo Kaczyński, niech przyjdzie do Sejmu, opowie o stanie cyberbezpieczeństwa państwa. W tak drażliwym czasie on jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo. Dlaczego nie przyjdzie? Dlaczego nie ma informacji w Sejmie? Dlaczego Sejm odrzucił ten wniosek głosami PiSu w sprawie Turowa i tego, jak zamierzamy rozwiązać ten konflikt z Czechami, który za chwilę będzie nas kosztował setki milionów złotych, w których nie musimy wydawać. Widzicie, jak to państwo cieknie? Widzicie, jak z każdej dziury po prostu lecą złotówki, które mogłyby posłużyć nam wszystkim, które mogłyby dzisiaj zabezpieczać nas przed kolejną falą pandemii, zapewniać przyszłość naszym dzieciom, budować gospodarkę. Widzicie, jaka jest stawka? I wy się możecie nie zgadzać z tą czy inną datą w naszym programie klimatycznym, albo twierdzić, że nie dość jesteśmy radykalni w reformie edukacji, kiedy proponujemy likwidację kuratoriów, średnią pensję krajową dla nauczycieli na starcie, weryfikację podstaw programowych. Możecie dyskutować z nami o programach. Nie podobają wam się nasze powiatowe domy zdrowia, nie podoba wam się nasz pomysł likwidacji Funduszu Kościelnego. Rozmawiajcie z nami o tym. Ale dzisiaj pamiętajcie, że jak będziemy stać i wybrzydzać i za długo nad detalami, to górą nam mogą pójść większe tematy. Powinniśmy dzisiaj wszyscy zgodzić się co do jednego. Polska w Unii Europejskiej, Polska demokratyczna, Polska solidarna, Polska taka, w której działa system trójpodziału władzy, Polska, która daje poczucie bezpieczeństwa wam, naszym dzieciom, Polska, w której nie ma tak patologicznej drożyzny, z którą kompletnie nie radzi sobie, bo to przecież jest kuriozum, co ten człowiek wyprawia, prezes NBP-u Glapiński. Ile jeszcze będziemy to tolerować? Ile jeszcze będziemy dawać takie przyzwolenie na to? Ja nie mówię, słuchajcie, tutaj o jakichś ideologiach. Tylko mówię tutaj, pytam, kiedy skończy się cierpliwość tych, którzy wciąż PiS popierają. Może ich zapytajcie o to, bo z nimi dzisiaj trzeba rozmawiać. Tak jak to wielokrotnie mówię we wszystkich możliwych wywiadach i transmisjach, wybory w Polsce wygrywa się i przegrywa nie w Warszawie, choć ona jest bardzo ważna, ale w Końskich. I tego doświadczyliśmy choćby w wyborach prezydenckich 2020 roku. Wy jesteście w Końskich, w Nakle, w Chodzieży, w Skarżysku, w Starachowicach, w Kłodzku, w Nowym Mieście Lubawskim. Jesteście wszędzie tam, gdzie trzeba dzisiaj rozmawiać z ludźmi. I słuchajcie, jak ogłoszą wybory, to naprawdę na to już nie będzie czasu. A jeżeli te wybory nie odsuną PiS-u od władzy, no to mamy Wenezuelę za, nie wiem, 5-7 lat. Polska naprawdę na to nie zasłużyła. Bardzo mocno zachęcam was do tego, żebyście śledząc to, co się w Polsce dzieje, rozmawiali o tym ze swoimi bliskimi, z przyjaciółmi, ze znajomymi, żebyście uczestniczyli, wspierali nasze akcje, żebyście byli dzisiaj wszędzie tam, gdzie jesteśmy, albo z inną organizacją polityczną, jeżeli z wami z jakichś powodów nam jest nie po drodze, ale żebyśmy wspólnie walczyli O to, żeby nadzieja w Polsce wreszcie się pojawiła. My będziemy robić, ja będę robił absolutnie wszystko, żeby ta nadzieja się stała ciałem. I tak jak znowu trzeba było wrócić teraz do wariantu myślenia o wcześniejszych wyborach, o wyborach na wiosnę, to, bo trzeba wrócić, bo widać, co się dzieje, my musimy być po prostu na to gotowi. Moi kochani, dzisiaj oprócz wielu innych wydarzeń i politycznych rozmów, które dzisiaj przede mną, bo tu się naprawdę dużo dzieje na backstage'u, nawet jak tego nie widać na scenie, <clears throat> to ja dzisiaj będę w Sejmie. <laughs> Bardzo miłe uroczystości. Tomek Zimoch, nie tylko on, on był głównym spiritus movens konkursu Różewiczowskiego, w którym byłem jednym z jurorów, więc na chwilę wpadnę do Sejmu, żeby być na rozdaniu nagród. Danuta Stenka będzie czytała fragmenty nagrodzonych prac. Będzie krótka, ale fajna uroczystość. Dzisiaj też bardzo ważna uroczystość w Warszawie, na której będzie m.in. Michał Kobosko, będzie Hanna Gill-Piątek, a więc nadanie jednemu z rond na tej południowej obwodnicy Warszawy, która się tam w bólach domyka, w nazwy Rondo Wolnej Białorusi. To był nasz wniosek, on został jednogłośnie przyjęty w Radzie Warszawy, z czego się bardzo cieszymy. I bardzo Radzie Warszawy jesteśmy wdzięczni. Symbolicznie dzisiaj Warszawa zaznaczy swoją łączność z tymi, którzy pod butem Łukaszenki muszą żyć i wystąpi też Wolny Chór. To taka ciekawa rzecz, chór artystów, którzy musieli uciekać z Białorusi i którzy dlatego występują w maskach, żeby nie ujawniać swojej tożsamości. Przypuszczam, że pewnie będziemy transmitować to na naszych kanałach, a więc będziecie mogli albo w transmisji, albo w retransmisji też w tej uroczystości uczestniczyć, czy z nią się, jak to mówią, duchowo łączyć. Przyszła do nas pani Renata Szelest. Z wpisu czy z komentarza wnioskuję, że wyborczyni Konfederacji. Serdecznie pozdrawiamy pani Renato. Jakby pani trochę podostrzyła dowcip, to naprawdę biedy by nie było i trochę mniej siary. Mamy bardzo miłe pozdrowienia. Małgorzata Niewiadomska pyta, te 6 miliardów to skąd miało być? Już pani mówię, pani Małgorzato. Stąd, że Polska, PGNiG pozwał Gazprom o zawyżanie cen gazu na przestrzeni kilku lat. I wygrał przed Trybunałem Arbitrażowym w Sztokholmie 6 miliardów, które trafiły już na konto zwrotu z Gazpromu na konto PGNiG-u. To są te pieniądze, które Polacy nadpłacili w rachunkach za gaz przez ostatnich kilka lat. Tam chyba od 16 roku, ale to trzeba, musiałbym dokładnie sprawdzić. W każdym razie paroletni okres. I oni teraz te pieniądze kitrają, oni je mają, oni je trzymają. Oni ich nie zwracają Polakom, którzy nadpłacili na gaz. Oni sobie je wydadzą na coś, bo przecież to państwowa spółka. Może trzeba będzie znowu kogoś zatrudnić. Na tym polega ich złodziejstwo. Na tym polega ich oszustwo. Że oni wzięli nasze i wydali. Dla siebie. To tak działa.
Znowu mamy, o, znowu Konfederacja do nas dołączyła, bardzo serdecznie dziękujemy. Trzeba będzie was troszeczkę poblokować. Z największą radością my porządkujemy internet. Dzisiaj, tutaj znowu dyskusja o panu Bąkiewiczu, nieźle uposażonym. Ten instytut, który im wydaje pieniądze na różne cuda, które wymyślają nie tylko Bąkiewiczowi, ale i Rydzykowi i innym, bardzo będzie teraz przyjemnie uposażony z pieniędzy państwowych i to właśnie teraz też idzie przez Sejm. Będą sobie mogli kupić jeszcze większe głośniki i jeszcze więcej zamieszania robić. Pozdrawiam wszystkich z Kołobrzegu. Szymon, zaproponuj Kosiniakowi koalicję z nami. Myślę, że jest nam blisko do siebie i pomożemy mu wejść do parlamentu. Oczywiście, że trzeba zrobić wszystko, żeby głosy Kosiniaka, te 4 czy 5% się nie zgubiły pod progiem wyborczym. Ja wielokrotnie mówiłem, że Władysław Kosiniak-Kamysz to jest jeden z najporządniejszych ludzi, jakich spotkałem, zajmując się od tych 2 lat w polityce, właśnie w tej polskiej polityce. Tylko pytanie o to, czy nasi wyborcy są gotowi na takie alianse. Tu mam wątpliwości, ale postaramy się zrobić wszystko, żeby w ramach tego, co jest możliwe i co jest dostępne, doprowadzić do tego, żeby jak najwięcej sił, które powinny mieć głos, ten głos miały. W takiej czy innej konfiguracji, jak mówię, ja z Władkiem Kosiniakiem jestem chyba w dobrych relacjach i dużo rozmawiamy o tym, co zrobić, żeby PiS wyborów w Polsce następnym razem nie wygrał. Tylko pamiętajcie też, że musimy wiedzieć po pierwsze, kiedy będą te wybory, a po drugie to trochę tak jest jak w sporcie, że formę się buduje na mistrzostwa, że to nie jest sztuka zrobić formę i wszystko poukładać na 2 lata przed. Że to musi być, na mistrzostwa musi być forma, a więc tak jak na przykład w Czechach 9 miesięcy przed wyborami zaczęto budować te bloki, to jest dobry timing, tak? Ale tu już teraz muszą się zacząć, oczywiście macie rację, pewne procesy, żeby jak przyjdzie czas do podejmowania decyzji, to wszystkie opcje na stole były otwarte. Ale my chyba dzisiaj już wszyscy rozumiemy, nie mam co do tego chyba większych złudzeń, że my się po tej stronie nie porozumiemy we wszystkich rzeczach. My będziemy musieli powiedzieć, ok, to są te rzeczy, co do których się zgadzamy, a co do reszty się nie zgadzamy. Ale są ważniejsze rzeczy. Takie, żeby Polskę zostawić w Europie. Tam, gdzie jest jej miejsce. Takie, żeby nie dłubać przy procesie wyborczym, co oni zaczynają robić, żebyśmy mogli w wolny sposób wybrać naszych reprezentantów. O to chodzi, że dzisiaj są do załatwienia rzeczy najważniejsze i w nich powinniśmy ze sobą rozmawiać i szukać dróg, w których możemy się spotkać, a co do tych, których będziemy się różnić, to jeszcze będziemy mieli czas, żeby się różnić.
Myślę, że wielu z nas jest gotowych, gdyż na przykład ja przez wiele lat głosowałem na SLD, pisze Robert Staszak. Tak, ja myślę, że tak jak mówię, że nas dojrzewa taka, wiecie, ja sam jako wyborca, nie jako polityk, to miałem ochotę czasami po prostu pójść, powiedzieć wszystkim po tej stronie, słuchajcie, weźcie wy się w końcu dogadajcie i poukładajcie. Tylko że ja wiem, że to trzeba zrobić mądrze. Że jak będziemy to robili w tym kluczu, w którym robiliśmy to do tej pory, czyli huzia na juzia, czyli wszyscy, wielka polaryzacja, a później wszyscy wokół Platformy, to 6 razy przegraliśmy wybory i 7 też przegramy. To trzeba inaczej zrobić wreszcie. I o to mi chodzi, a nie o jakieś moje ambicje, a nie o jakieś moje plany. Ja już swoje ambicje w życiu zrealizowałem, naprawdę. Niczego mi w życiu nie brakowało, naprawdę. Zanim poszedłem do polityki. Dzisiaj chciałbym po prostu zrobić robotę i zrobić ją pragmatycznie i skutecznie. I z tego się przed wami rozliczyć. Wszystkiego dobrego wam życzę. Ed Knoxville, kolejny troll, który nawet nie używa własnego imienia i nazwiska. Masz dobre gadane, tyle w nich realizmu. Strategie 2050.pl. W dużo ciekawej lektury o tym, jak wygląda nasz realizm polityczny. Wszystkiego dobrego wam życzę. Życzę wam spokojnego dnia, dobrego weekendu, o ile to możliwe. I jak mówię, my tutaj nie przestajemy ani na moment pracować, żeby ta nadzieja wcieliła się w życie, a ja was bardzo proszę, pracujcie nad tym dzisiaj z nami. Przekonajcie choć jedną osobę. Dołącz do ekipy Chorzów Świętochłowice Piekary Śląskie, pisze Jolanta Keller. Gdybym stamtąd był, to z całym, już dziś bym się zapisał. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.